Cześć! Z tej strony Paulina i chciałabym powiedzieć Wam troszkę więcej na temat autyzmu i A D H D i innych neuroatypowości. Sama jestem osobą, u której niedawno zdiagnozowano autyzm i A D H D, a teraz edukuję innych. Jeśli znasz kogoś, kto ma te zaburzenia, to serdecznie zapraszam Cię na mój Instagram i mój Facebook, aby dowiedzieć się więcej na ten temat. Czy warto iść na diagnozę A D H D lub autyzmu, jeśli jesteś już dorosły? Masz trzydzieści czterdzieści lat, żyjesz jakoś. Praca, dom, obowiązki, ale w środku czujesz, że coś nie gra. Czujesz, że troszkę odstajesz, że to, co dla innych jest łatwe, dla ciebie jest bardzo trudne. Może ciągle się spóźniasz, ciągle zapominasz, albo nie rozumiesz, jak ci ludzie rozmawiają. Jak innym tak łatwo przychodzi small talk. Myślisz, a przesadzam, to jest bez sensu, przecież i tak całe życie sobie jakoś radzę. A potem wpadasz na film, na artykuł, na rozmowę i coś klika. To o mnie. I potem pojawia się pytanie, czy warto iść na diagnozę, kiedy jest się dorosłym? Kiedy już tyle przeżyłam? Czy warto? Dorośli z A D H D lub z autyzmem często latami nie wiedzą, co jest grane, bo w szkole byli zdolni, ale leniwi, albo dziwni, ale mili. Bo nikt wtedy nie patrzył na takie rzeczy. Diagnozy dostawali głównie dzieci, głównie chłopcy. Więc uczysz się przybierać maskę, udawać, że ogarniasz. Ale im bardziej się dopasowujesz, tym trudniej komuś dotrzeć, jak bardzo ci ciężko. Po co diagnoza, skoro już jakoś daję radę? To pytanie pojawia się najczęściej, ale diagnoza nie jest po to, żeby przykleić ci etykietę. Ona daje zrozumienie. Takie, a więc moja głowa działa tak, a nie inaczej. To moment, w którym zaczynasz patrzeć na siebie łagodniej. Co daje diagnoza? Zrozumienie. Przestajesz myśleć, że jesteś leniwa albo że masz jakiś defekt. Widzisz, że to neurotyp, nie wada. Spokój. Po latach tłumaczenia sobie, że powinnaś się bardziej postarać, już wiesz, dlaczego to nigdy nie wychodziło. Plan. Możesz dobrać strategię, terapię, wsparcie, a nawet czasem leki, nie na ślepo. Rację. Zaczynasz komunikować swoje potrzeby. Mówisz, potrzebuję ciszy, daj mi chwilkę. I to działa. Poczucie tożsamości. Wymieniasz wyniki testu Wymieniasz wyniki testu na wiedzę o sobie. I często po raz pierwszy w życiu czuje, czujesz, aha, ja wcale nie jestem zepsuta, po prostu inna. Wiele ludzi nie idzie na diagnozę, bo się boi, bo co jeśli nie wiesz? Ale prawda jest taka, że nic nie stracisz. W najgorszym przypadku dowiesz się, że twoje trudności mają inne źródło. W najlepszym dostaniesz narzędzie, dzięki którym będziesz mogła sobie radzić do końca swojego życia. Dzięki którym będziesz mogła żyć spokojnie. Nie ma za późno. Są tylko lata, które można spędzić, rozumiejąc siebie wcześniej. Ale prawda jest taka, że nic nie... Jak wygląda diagnoza? Diagnoza to nie jest test z internetu, to jest realna rozmowa ze specjalistą, psychi- psychiatrą, psychologiem, czasem nawet neuropsychologiem. Opowiadasz o swoim dzieciństwie, o szkole, o pracy, o relacjach. Nie musisz wszystkiego pamiętać idealnie. Specjalista pyta o twoje reakcje, trudności, sposoby myślenia. Potem razem układacie to w całość. I nagle wszystko zaczyna mieć sens. Te spóźnienia, przebodźcowanie, chaos, zmęczenie po kontaktach z ludźmi, huśtawka emocji. Wszystko układa się w sens, który wreszcie ma logikę. Co się dzieje po diagnozie? Nie zmieniasz się w jeden dzień, ale zmienia się w sposób patrzenia na siebie. Zaczynasz wybierać inaczej. Uczysz się odpoczywania bez poczucia winy, robić rzeczy po swojemu. Nie musisz już się dopasowywać do cudzego tempa, możesz zrobić swoje tempo. I wreszcie to, co było problemem, zaczyna być częścią ciebie, z którą można jednak współpracować. Diagnoza to nie jest wymówka, to jest taka mapa. Pomaga zrozumieć, gdzie idziesz i jak nie zgubić się po drodze. Nie naprawi twojej przeszłości, ale daje nową przyszłość, spokojniejszą, bardziej prawdziwą. Jeśli czujesz, że coś w tym jest o tobie, po... diagnoza to nie jest wymówka, to jest taka mapa. Pomaga zrozumieć. Po, po prostu spróbuj, nie po to, żeby być kimś innym, tylko po to, żeby w końcu być sobą. Nie musisz zrobić wszystkiego od razu. Wystarczy, że porozmawiasz z kimś na ten temat, z kimś, kto się zna. Możesz powiedzieć mu swoje objawy, czy to ma sens. A jeśli w końcu będziesz gotowa na diagnozę, to napisz do mnie. Mogę Ci wysłać listę miejsc, które diagnozują autyzm i A D H D u dorosłych ludzi. Albo po prostu napisz, możemy porozmawiać. Nie musisz. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, zapraszam na mój Instagram, mój Facebook i mój TikTok, aby zobaczyć więcej. Pa!